W tym roku rozgrywamy czwarty z kolei turniej mikołajkowy. Po raz pierwszy w nowo wybudowanej hali, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Wspaniały obiekt, więc w tym roku walczymy już po raz czwarty.
Jak zawodnicy oceniają nową halę, nową nawierzchnię, jak się gra w nowych warunkach?
Z tego, co tutaj już usłyszeliśmy, większość zawodników już na wstępie, jak tylko wchodzi na halę tutaj i spogląda na nią, od razu jest pełna podziwu. Później jak zaczynają grać, to tylko nas w tym utwierdzają, bo są naprawdę zadowoleni. Warunki są kapitalne, parkiet jest fantastyczny, więc nic tylko grać, rywalizować, oczywiście w duchu fair play, no i walczyć o główne trofeum.
Ile drużyn zgłosiło się w tym roku?
W tym roku zgłosiły nam się 36 drużyn, z czego jedna nam niestety nie dojechała, ale poradziliśmy sobie z tym problemem. Wszystkie mecze się normalnie odbyły, więc też jesteśmy z tego wyniku jak najbardziej zadowoleni, chociaż mieliśmy oczywiście miejsc przewidzianych 40. Myślę, że po tym, co dzisiaj nasi uczestnicy zobaczyli, jakie warunki tutaj mamy, myślę, że na kolejnym turnieju już do tej 40 dobijemy, bo wiadomo, że zawodnicy rozmawiają między sobą z innymi zespołami, więc myślę, że ta dobra opinia o tym nowo wybudowanym obiekcie pójdzie w świat.
Przypomnijmy zasady rozgrywania turnieju. Ile minut trwają mecze i w jakim trybie jest rozgrywany turniej?
Więc tak, mecze trwają raz 10 minut. Jest to system bardzo szybki, bo z tego właśnie słyną turnieje, że tutaj nie ma żadnych drugich połów. Jeden mecz, 10 minut, krótka, szybka gra, więc w takiej grze może się nawet słabszy zespół odnaleźć, szybko zdobyć bramkę i może sprawić niespodziankę. W pierwszym dniu gramy fazę grupową, 5 zespołów w grupach sobotnich, w grupie niedzielnej jest 6 zespołów, każdy z każdym, z każdej grupy do dalszej fazy awansują po dwa najlepsze zespoły, z niedzielnej grupy 3 oraz w tym roku przewidzieliśmy takie coś, że zagramy baraże tak zwane, czyli drużyny, które w sobotnich grupach zajmą trzecie miejsce, nadal mają szansę dostać się do tej fazy drugiej grupowej, tylko muszą po prostu wywalczyć sobie to miejsce w niedzielnych barażach.
Pierwszy dzień turnieju dobiega końca. Czy możemy już stwierdzić, że któraś drużyna jest faworytem?
Dokładnie, dobiega nam już pierwszy dzień powoli ku końcowi. Czy można wskazać już jakiegoś faworyta? Myślę, że zdecydowanego faworyta nie da się wskazać. My też po dzisiejszym dniu takiego raczej nie mamy. Natomiast jest wielu kandydatów do zdobycia głównego trofeum. Myślę, że dzisiaj bardzo fajnie zaprezentował się zespół Partyzant Kazimierz, który nas pozytywnie zaskoczył. Tutaj grają chłopcy z Markowi, ale ci młodsi, jak Patryk Czajka, Hubert Dałek czy Mateusz Cichawa. I ten zespół naprawdę fajnie się zaprezentował, ale no oprócz niego są zespoły, które już wcześniej pokazały wielką klasę w poprzednich chociażby turniejach jak BRS. Na pewno Markowia także jest upatrywana w roli faworyta, jest In Plus Marki, Warriors Young Marki, więc to są zespoły, które na pewno są silne i jutro w tym decydującym fragmencie naszego turnieju na pewno będą się liczyły. Na pewno też kilka drużyn z jutrzejszej grupy niedzielnej będzie w takiej roli występowało, bo to jest bardzo mocna grupa. Myślę, że najmocniejsza w naszym turnieju, gdzie jest Florian, ubiegłoroczni zwycięzcy Kopacze czy Golden. Także drużyn bardzo dobrych w naszym turnieju jest w tym roku naprawdę sporo. Kto wygra, okaże się w niedzielę, być może będzie decydowała dyspozycja dnia.
Czy mamy na hali jakichś mocnych zawodników ligowych?
Czy ligowych. Od razu mi się tutaj skojarzyło, że dzisiaj mieliśmy zawodnika, który wystąpił bardzo dużo razy w Ekstraklasie, to jest Sebastian Kęska, który dzisiaj wystąpił gościnnie w barwach Markowi.
Dzisiaj mamy mikołajkowy turniej, ale w swoim zestawie turniejów macie kolejny turniej już niedługo.
Tak, mamy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i już 18-19 stycznia rozegramy piąty noworoczny turniej halowy o Puchar Burmistrza Miasta Marki, który, jak już wspomniałem, jest o rok starszy od turnieju mikołajkowego. I cóż, no, mamy nadzieję, że poziom będzie podobny do tego, który rozgrywa się właśnie teraz. Zespoły nas nie zawiodą, przyjadą, być może stawią się w większej jeszcze liczbie, co nas na pewno będzie bardzo cieszyło. I z niecierpliwością czekamy już na styczeń. I oczywiście serdecznie zapraszamy wszystkie drużyny, które chcą wziąć udział w naszym turnieju noworocznym. Na pewno informacja o nim pojawi się w internecie, na naszym Profilu na Facebooku Mareckie Turnieje Halowe. Na pewno też na stronie naszego miasta także pojawi się taka informacja, na stronie Tuby Marek oczywiście też, więc trzeba śledzić, a na pewno nikogo nie ominie ta informacja.